Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Rynek hurtowy Bronisze. Może to już się stanie taką naszą małą tradycją, że te filmy będziemy rozpoczynali właśnie od tej rampy, od tego wychodzenia z rampy. Mamy godzinę 16, 19 marca. Jak widać na załączonym obrazku jest dość pusto, ale to przede wszystkim zasługa po pierwsze marca, a po drugie pory dnia. Jednak jak przekonują mnie sadownicy i sprzedający z drugiej ręki, jutro, czyli na czwartek, te wszystkie puste miejsca najprawdopodobniej będą zajęte. Jednak tak jak to było w ubiegłym tygodniu i we wtorek, te jabłka sukcesywnie się sprzedadzą i plac po południu szybko się opróżni. Ostatni czwartek, tak jak mówią sadownicy, jabłka były sprzedawane również za tą halą, za halą OW2, czyli w miejscu, w tej części placu, gdzie latem sprzedawane są owoce jagodowe. Ładna, słoneczna pogoda, temperatura odczuwalna sporo niższa niż ta na termometrach. Jeśli chodzi o jabłka, no to generalnie w przypadku wysokiej jakości mówimy o cenach 30, powyżej 35 zł, tak możemy to dzisiaj przyjąć. 40, 45, 50, 55 to kolejne odmiany, czyli Lobo, Cortland, Empire. Niedużo jest również gruszek, gruszki krajowe w przypadku wysokiej jakości od 100 zł w górę, importowane 110, 115, a nawet 120. Podaż znacznie, znacznie mniejsza w tej chwili, ale i czy to wczoraj, czy to będzie jutro, o tej porze znacznie, znacznie mniejsza niż w styczniu i tak jak mówią moi rozmówcy, ta sprzedaż jest znacznie płynniejsza i jak to określają krótko, jest po prostu przyjemniejsza i szybsza. Zatem te godziny spędzone na rynku, na sprzedaży aż tak nie dłużą się, jak często pisaliśmy w publikacjach grudniowych czy styczniowych. Przejdźmy się po tym dość pustym placu i sprawdźmy, jakie są ceny transakcyjne. Lobo, oczywiście wszystko z kontrolowanej atmosfery, 55 zł i troszeczkę w dół. Szampion, jak na ten sezon, bardzo ładny kolor, wybarwienie, 40 i troszeczkę w dół, wiadomo, przy większych ilościach. Jak dodaje sprzedawca, tu akurat nam paleta wyjeżdża. Empire, tak jest, Empire, jedyny stały i niezawodny i to jest 45, przepraszam, 50, 50, stała cena, to taka właśnie tutaj ciekawa uwaga od sprzedających, stała, najbardziej stała cena w ostatnich dniach.
Cortland 50 zł, ładnie ułożony, pięknie wybarwiony. I tutaj cena 50 zł, ale u sprzedających z drugiej ręki usłyszałem i 65 też w podobnej klasie jakości. Szampion, oczywiście krajowy i oczywiście od producenta z kontrolowanej atmosfery. Jak na tą odmianę i 19 marca to jędrność, no nie mam może jędrnościomierza w ręku, ale na pewno przyzwoita i na pewno to jabłko będzie chrupiące. Jakość bardzo wysoka i taka skrzynka, jaką widzicie Państwo na ekranach, cena wywoławcza 40 zł. I jak mówi mój rozmówca, 40 zł za takiego szampiona można wziąć. Trzech kupujących się odwróci, ale kolejny się zdecyduje. I taki drobniejszy szampion, oczywiście z kontrolowanej atmosfery, znajduje swoich nabywców. 35-30 zł, zależy jak się uda. I mamy tutaj takiego no, powyżej 80 mm Boskoop, cena wywoławcza 70 zł. Tu się nam odkryła paleta, bo tak jest, bardzo grubego mutsu w cenie 45 zł, czyli 3 zł za kilo. Mamy też Goldena i Retiona Prince'a i od Retiona 4 dyszki Retiona Prince i Golden, tak jak pan mówi, na 50 zł. Jest też gruszka Konferencja, ładnie ułożona i tutaj też pytałem się w jednym, w drugim miejscu, jest wiadomo, konferencji już dużo zachodniej, ceny wywoławcze różne, 110, 120, transakcyjne tak samo zróżnicowane, oczywiście w zależności od zamówienia. I zaczepił nas sadownik, oczywiście gruszka krajowa w grubszym sorcie 100 zł, w drobniejszym sorcie 70 zł.